O ja, tak blisko. O ja pierniczę. Ostatnio na kanale mogliście zobaczyć testy Krossa Moon i dużo osób mówiło: ojej, panie Taba, ten Kross Moon taki drogi. I domyślam się, że nie każdy potrzebuje takiego roweru. I dlatego dzisiaj, moi drodzy, bohaterem tego odcinka będzie Kross Grist jeden zero. Silnik mid-drive Bafanga, wyjmowana bateria siedemset trzydzieści watogodzin, dwa amorki na powietrze, hydrauliczne hamulce Shimano z czterema tłokami, więc jeśli nie chcecie mieć maszyny do rzezania po górach, to możecie oszczędzić nawet dziesięć tysięcy złotych, bo właśnie o tyle jest tańszy ten Kross Grist od Krossa Moona. No i właśnie tą kwestię ceny chciałbym teraz tutaj poruszyć. Moi drodzy, to jest tak, że wy w komentarzach piszecie: o, za takie pieniądze to można dostać zupełnie inny rower, który jest aktualnie w promocji. No tak, tylko że ja nie mówię teraz konkretnie o promocjach, bo to się ciągle, ciągle zmienia. Ceny, które wam podaję, to są aktualne ceny bez promocji. Ten rower bez promocji kosztuje szesnaście tysięcy złotych. To też jest bolesne, ja wiem. Pierwsza styczność z rynkiem rowerów elektrycznych bywa bolesna. No dobrze, ale co mamy właśnie w tym koszcie szesnastu tysięcy złotych? Zobaczcie, mamy elektrycznego fulla od Krossa z gwarancją, prosto z fabryki i sami spójrzcie, w ogóle tutaj zostało całkowicie przeprojektowane tylne zawieszenie. Już nie mamy tego wirtualnego punktu obrotu. Kross zdecydował, że łatwiej i taniej będzie produkować zawieszenie z jednym punktem tutaj, z prostym kiwakiem i zwróćcie uwagę na to, że to jest ultra prosta koncepcja. Nawet jak sobie spojrzycie, topowe marki, oni wszyscy teraz właśnie tak robią zawieszenie. Ten rower nie jest skierowany do profesjonalistów, raczej do amatorów, którzy chcą sobie pojeździć i pocieszyć się z tego, że mają fajnego fulla, rama aluminiowa. Rzućcie okiem na stronę Krossa, tam jest notka o tym, że dostajecie dodatkową pięcioletnią gwarancję. Ten rower jest w pełni wyposażony do jazdy po górach. Naciskamy guzik i siodło idzie do góry. Mamy tutaj Shimano Q S ze sprzęgłem, po to, żeby ten łańcuch nam nie latał na nierównościach. Kaseta również od Shimano, największy blat ma czterdzieści osiem zębów, no i mamy na niej dziesięć przełożeń. Spójrzmy dalej. Damper powietrzny, możemy go dopompować tyle, ile nam potrzeba, wraz z regulacją, wraz z blokadą. Z przodu mamy z kolei amorek Suntoura, też z dodatkowymi regulacjami i jest to Suntour na powietrze. Ja nie wiedziałem, że Suntour robi amory na powietrze. To, co mnie najbardziej ciekawiło, to jak on pracuje. I nie jest najgorzej, natomiast jeśli jest się rozpuszczonym poprzez amorki typu RockShox Zeb, taki jak był w tym Moonie, czy też Fox w Kashimie, jaki mam w swojej Konie, no to jednak ten amorek no będzie gorszy, moi drodzy. Ta różnica cenowa między nimi jest kolosalna. Natomiast jest to świetna podstawka do tego, żeby zacząć jeździć i czuć się na nim komfortowo. Oczywiście amorek na Sztywną oś, co sprawia, że całość jest dużo sztywniejsza, dużo stabilniejsza. No i bardzo ważną rolę grają tutaj te hamulce Shimano czterotłokowe, pomimo że nie jest to jakaś wysoka grupa, ale już naprawdę skutecznie hamują. U mnie są jeszcze w fazie dotarcia i już w dotarciu czuć, że są naprawdę mocne.
Dodatkowo Grist występuje w wersji S U V, czyli ma już zainstalowany bagażnik, błotniki, lampę z przodu, lampę z tyłu i ze zwykłego M T B robi nam się fajna, uniwersalna maszyna. Rowery typu S U V robią się coraz popularniejsze w Polsce i nie ma co się dziwić.
Wróćmy jeszcze na chwilę do ramy. Sami spójrzcie, rama ma wewnętrzne prowadzenie linek.
Pod filmem z Cross Moon prosiliście, żebym sprawdził, jak są prowadzone linki i pancerze. Widzicie ten mały element tutaj? To jest czujnik obrotu koła. Fajnie jest wkomponowany. Magnes jest tu, tu przy tarczy. Dlatego właśnie ten czujnik zbiera sygnały po to, żeby wiedzieć, jaką ma prędkość obrotową koło, żeby wiedzieć, kiedy odciąć w momencie, kiedy przekroczycie dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. No dobra, ale zobaczcie, te przewody lecą tędy, tu są ładnie spięte i wchodzą w wahacz. Przechodzą przez wahacz, idą sobie tędy, tak samo jak i przewód od przerzutki i te przewody sprytnie wchodzą w ramę tutaj. Dalej są prowadzone pod baterią, którą za chwilę wyciągniemy i te przewody właśnie wchodzą tędy. Biegną właśnie po górnej stronie ramy. Zobaczcie, są też oddzielone takim aluminiowym profilem. Co to, żeby się nie stykały bezpośrednio z baterią. Tu mamy wtyk od baterii. No i jedyne, co mógłbym tutaj zarzucić, to ten wtyk nie ma żadnej dodatkowej uszczelki. Nawet w baterii to gniazdo też nie jest jakoś dodatkowo uszczelnione. Ta powierzchnia tutaj nie jest gumowa, tylko to jest po prostu zwykły plastik, więc domyślam się, że może się tutaj zbierać woda. Z drugiej strony, jak ta woda ma się tutaj dostać, skoro od góry nie napada? Natomiast no, jeśli będzie tutaj chlapać, gdzieś tam wjedziecie w wodę, no to to gniazdo będzie na pewno na nie narażone. Idziemy dalej, przewody lecą tędy i wychodzą takimi całkiem zgrabnymi wypustami z lewej i z prawej strony. Dodatkowo mamy tutaj rygiel i zabezpieczenie. Gdyby nawet rozkluczyć tą baterię, to ona nie wypadnie. Trzeba właśnie ją odbezpieczyć dodatkowym spustem.
Praktycznie wszystkie ramy już mają właśnie wewnętrzne prowadzenie linek. Jest to dobre rozwiązanie, bo zobaczcie, wygląda to dużo czyściej. W jednym z komentarzy dostałem prośbę o to, żeby przy kolejnych filmach sprawdzać, jak wyglądają łożyska. Tutaj łożyska są przykryte przez śruby, ale chodzi o to, jak duże są te łożyska. I specjalnie dla Was wrzucam za chwilę przebitkę.
Tutaj widzicie, mamy normalnie łożysko. Ono jest skręcone w taki sposób, że są dwie podkładki, wydaje mi się, że są aluminiowe, które się wkłada między te ramiona, po to, żeby cały wahacz chodził tylko na tej tulejce. Uważam, że to zawieszenie jest zrobione Naprawdę dobrze. No ale czego innego można by było się spodziewać po Krossie.
Ogólnie cała rama wygląda na bardzo solidną. Naprawdę wszystkie elementy, które tutaj widzicie, są masywne, są tak zespolone, że tworzą jedną całość, nie ma żadnych pustych przestrzeni. Zarówno tutaj to wzmocnienie tej rury, która trzyma sztycę podsiodłową. Ja mam ramę w rozmiarze M, to jest piętnaście cali i prezentuje się ona w taki sposób.
Kolejna rzecz, na jaką chciałem zwrócić uwagę, to jest właśnie taka blokada skrętu kierownicy, po to, żeby nie zerwać linek, przy jakiejś glebie nie uderzyć nas. Osoby bardziej spostrzegawcze zdążyły zauważyć, że tutaj mamy sztywną oś tylnego koła. Są to haki Boost. To nie jest zwykła standardowa szerokość, czyli sto trzydzieści pięć, tylko tutaj mamy sto czterdzieści osiem. O, proszę bardzo, tutaj mamy ośkę. Przekładamy ją tutaj. Skręcamy to razem i całość jest bardzo, bardzo sztywna. Podczas rozbiórki tutaj tych elementów zauważyłem, że Kross wszędzie stosuje smar na gwinty. Myślę, że można polegać na ich montażu. Dodatkowo Kross wysyła rowery w bardzo dużym kartonie, że nie trzeba ich praktycznie w ogóle składać. Wyciągamy go, skręcamy tylko kierownicę i jest gotowy do jazdy.
Bardzo ważnym elementem tego roweru będzie tutaj silnik Bafanga. Tak, moi drodzy, to jest Bafang M pięćset dziesięć. To jest świetna, mała jednostka i naprawdę cieszę się, że Kross zainstalował tutaj silnik Bafanga, bo ich poprzednie rowery, wszystkie ich poprzednie rowery, na których jeździłem, były na silnikach Shimano. A tutaj z tym Bafangiem, no powiem wam, że chyba wolę, chyba wolę silnik Bafanga niż silnik Shimano. Między innymi dlatego, że jest chętny do konfiguracji, dużo łatwiej jest go skonfigurować. Są na niego fajne sposoby, ale nie o tym dzisiaj. Natomiast ma trochę więcej momentu obrotowego. No i firma Bafang między innymi tym silnikiem buduje sobie całkiem niezłą reputację wśród rowerzystów elektrycznych, więc w moim odczuciu to jest bardzo duży plus tego roweru. Dodatkowo bateria siedemset trzydzieści watogodzin pozwoli zrobić naprawdę duży zasięg, szczególnie z tym silnikiem. Na płaskim spokojnie zrobicie jakieś sto kilometrów na jednym ładowaniu, natomiast w górach to wszystko zależy, na jakim stopniu wspomagania jedziecie, pod jakie górki wjeżdżacie, ile ważycie. I tak sobie teraz myślę, że stoję i gadam tu już zdecydowanie za długo, bo jest strasznie zimno dzisiaj. Dlatego zapraszam Was na przejażdżkę. Zabierzemy tego Krossa. Zobaczcie, między innymi tu, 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 ale żeby tam dojechać, <laughs> chcę zjechać po tych schodach.
Wow! Poradził sobie dużo lepiej niż się spodziewałem. No już się robi szaro, taka pora roku, więc ja wiem, że ludzie nie będą na nim jeździć w taki sposób, jaki ja to robię, czyli gdzieś tam próbować jak najbardziej strome podjazdy i tak dalej. Większość osób będzie na nim jeździć tak po prostu, tak żeby po prostu poczuć to, jak to jest jeździć na rowerze elektrycznym z pełnym zawieszeniem, z czujnikiem nacisku na pedały, z mid-drive'em. I do tego właśnie jest to rower stworzony dla osób, które chcą zacząć, ale ja Wam powiem, że po moich pierwszych tutaj przejażdżkach jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak jeździ ten rower. Micha się cieszy, to zawieszenie naprawdę działa bardzo dobrze. Trudno mu coś zarzucić. Myślałem, że z racji, że jest dużo prostsze to zawieszenie, to będzie po prostu ten rower taki eh, toporny trochę, mało wyczuwalny. No ale naprawdę nie, nie można złego słowa powiedzieć. O, tu wjedziemy. Ach, podaje jak zły. Naprawdę lubię ten rower. Wydaje mi się, że jest lepszy od Soila Boosta. O, czy tu jest zjazd dla mnie? Chyba tak. No nie. No mnóstwo frajdy sprawia ten rowerek. I tak jak Moon to właśnie była zabawka do rzezania, tak ten Grist, kurczę, szczególnie właśnie przemawia za tym, że jest dużo tańszy. Jadę jeszcze się pobawić. Już nie będę wam gadał cały czas. O ja, tak blisko. Myślę, że to jest do zrobienia. O, ciężkie zadania sobie wymyślasz, Taba, dzisiaj. O ja pierniczę. No nie, jednak ta gleba jest zbyt mokra. Zobaczymy, czy tutaj da się podjechać. No ale dzisiaj warun jest taki, że jest ślisko, bo niedawno padało. O, chyba nie, to chociaż zjedziemy. Hopa. Jest, udało się! Jej! I ten silniczek świetnie wstaje od dołu, czyli jak macie nawet zbyt ciężką przerzutkę, to bardzo ładnie wyciąga. Ma naprawdę dobry moment obrotowy.
Ten Bafang M pięćset dziesięć robi robotę. Zobaczcie to, no jej, wjeżdża pięknie. <laughs> To jest to. Willy? A, Willy też poleci. Dropper w dół. Jedziemy przez konar, hop. <laughs> Ale na manuala trudniej go wyciągnąć. Ma dłuższy tylny widelec, ale ja go zmuszę. Jest kawałek, się udało. Hamulce się dotarły. Pięknie chodzą, naprawdę wyczuwalne. I pomimo, że klamka jest na dwa palce, ja sobie troszeczkę poustawiałem te manetki na kierownicy inaczej. O, widzicie? Jest to właśnie w ten sposób. Przełożyłem po prostu klamkę z tej pozycji tu. Manetka do zmiany biegów jest bliżej z tej strony. I tak samo ten przód też zrobiłem tak, że dropper jest właśnie po wewnętrznej stronie, przycisk do sterowania silnikiem też, dopiero klamka jest tutaj. Dzięki temu zobaczcie, jak ja całą rękę położę sobie na gripa, to mogę jednym palcem operować. A pokażę Wam na zdjęciu tak, jak było oryginalnie. No i zobaczcie tutaj od razu, jak się wciskało klamkę, to po prostu reszta dźwigni ocierała się o resztę palców i to bolało. I było niewygodne. Powiem Wam szczerze, że trochę bałem się, jak wypadnie ten Grist, bo jak się pojeździ chwilę na Crossie Moonie, tym drogim Crossie Moonie, można się troszeczkę rozpuścić. Gdy przetestowałem tego Grista, to jestem mega zadowolony. Jakbym miał jechać w góry na grube trasy, to wybrałbym Moona. Jeśli kogoś nie stać na Moona, to kupuję takiego Grista i jest naprawdę, naprawdę zadowolony. Szczególnie, że wolałbym, żeby w Moonie był silnik Bafanga, <laughs> to dokładnie ten. Fajnie by było, jakby w Moonie była większa bateria, taka jak tutaj, więc no, to zdecydowanie nie jest gorszy rower, jest to rower z zupełnie innym zastosowaniem. Tak więc, moi drodzy, dzięki serdecznie, że zostaliście do końca tego odcinka. Naprawdę cieszę się, że mogę dla Was nagrywać te filmy. Pomimo tej niesprzyjającej pogody, wiem, że Wy, zarówno jak i ja, jeździcie cały rok i dlatego w tym sezonie nie zamierzam się zatrzymywać. Będziemy nagrywać całą zimę. A jak? I zapraszam serdecznie do subskrypcji tego kanału, żeby kolejne odcinki Was nie ominęły. A ja tymczasem kończę. Moi drodzy, trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.